Pani Marszałek? Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Kwestia stanowienia prawa w naszym kraju pozostaje no, dla bardzo wielu naszych obywateli kwestią no, trudną, trudną do przyjęcia, zwłaszcza na sali sądowej. Wydaje się, że pomysł mediacji jest wyjściem naprzeciw potrzebom, zwłaszcza rynku obrotu gospodarczego, ale też i oczywiście w kwestiach cywilnych. W związku z tym chciałbym zapytać o rzecz następującą. W uzasadnieniu jest rzecz następująca. Takie zdanie znalazłem. Rozwój pozasądowych metod rozwiązywania sporów ułatwi prowadzenie działalności gospodarczej oraz przyczyni się do wzrostu konkurencyjności polskiej gospodarki. Chciałbym zapytać na przykładzie tak zwanej afery outsourcingowej, co to rozwiązanie mogłoby pomóc ofiarom tej afery, zwłaszcza że w sytuacji, w której ludzie ci, jak twierdzą, są oszukani przez jednego z uczestników rynku outsourcingowego, czyli jednego z również z przedsiębiorców, a właściwie nawet nie jednego. Państwo stawia się po stronie nie poszkodowanych, tylko właśnie tych, którzy tej szkody dokonali. Następna kwestia to jest kwestia również dotycząca sformułowania, uzasadnienia dotycząca dokładnie prestiżu, podniesienia prestiżu, znaczenia mediatora jako zawodu. Chciałbym zapytać, jaki to ma mieć wymiar finansowy, dlatego że wydaje mi się, że istnieją pewne stanowiska, które w kraju należałoby też wesprzeć. Mówię tu na przykład o rozwiązaniach dotyczących prawa rodzinnego. I ostatnia kwestia. Dlaczego tak późno państwo się za to wzięli? Bo mediacja w naszym w obrocie prawnym funkcjonuje od dwa tysiące piątego, a ostatnia dyrektywa europejska jest z dwa tysiące trzynastego, jeżeli dobrze pamiętam. Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.